Witajcie w kolejnym odcinku, dzisiaj między innymi o zmianach w programie, siódmym sezonie S L T V StarSeries, M C BeatIT z pulą stu tysięcy dolarów, update C S G O oraz o The International trzy z Doty dwa. Zapraszam do oglądania. Na początku o zmianie pojawiania się odcinków. Postanowiłem, że materiał będzie się pojawiał w każdy poniedziałek. Wcześniej wyglądało to jako niepełny tydzień i niektóre ciekawostki umknęły w kolejnych odcinkach. Tym razem wszystko będzie na swoim miejscu i mam nadzieję, że zmiana wyjdzie na lepsze. Natomiast wkrótce planuję program z wywiadami. Głównymi osobami będą znani, mniej znani gracze, menedżerowie organizacji i inne osoby, które działają w polskim e-sporcie. Pierwszy wywiad ukaże się już wkrótce. Siódmy sezon S L T V StarSeries z pulą nagród równo piętnaście tysięcy dolarów. Administratorzy StarLadder T V odpowiedzialni za organizację ligi do udziału w niej zaprosili trzynaście zespołów, natomiast kolejną trójkę wyłonili z internetowych eliminacji, dzięki czemu na liście uczestników znajduje się szesnaście drużyn. Faza online potrwa od czternastego sierpnia do dwudziestego drugiego września. W inauguracyjnym pojedynku Fnatic podejmowało wielką niespodziankę poprzedniej edycji, niemiecką formację Ten. Zawodnicy ze Szwecji spokojnie wygrali do pięciu na The Trainie. Za to z turnieju zrezygnowało Copenhagen Wolves, ponieważ terminy finału StarSeries oraz finału siódmej edycji Ligi Gaming Denmark nawzajem się pokrywają. Gracze C P H wywalczyli slota dzięki internetowym eliminacjom, gdzie w fazie grupowej pokonali Fnatic oraz były skład Backgrid Gaming. Ich miejsce organizatorzy postanowili oddać rosyjskiej ekipie U S S R. Valve zasponsoruje turniej C S G O? Na oficjalnym koncie gry Counter Strike Global Offensive w serwisie Twitter pojawił się bardzo ciekawy wpis, z którego wywnioskować możemy, że Valve wspomoże scenę C S A. Wraz z następną aktualizacją pojawi się nowa droga, dzięki której społeczność, czyli sami gracze, będą mogli wspomóc organizatorów eventów, powiększając pulę nagród. Z pewnością będzie to w stylu przedmiotów kompendium do gry Dota dwa, których kupno zwiększało pulę nagród podczas The International trzy, gdzie ostatecznie do podziału było ponad dwa i osiem miliona dolarów. Jak mogłoby to wyglądać? Czy Valve samo zorganizuje wielki turniej z niebotyczną sumą jako główną nagrodą? Na chwilę obecną update przywrócił U S P oraz M cztery A jeden z tłumikiem w nieco okrojonej wersji dwadzieścia na czterdzieści nabojów. Te bronie najbardziej były oczekiwane przez fanów Countera. Natomiast do gry dodano kompendium przedmiotów, gdzie gracze będą podczas gier otrzymywać tak zwane itemy. Częstotliwość wypadania zależeć będzie od aktywności w grze. Nałożony zostanie limit około dziesięć losowo pojawiających się w ekwipunku użytkownika Steam przedmiotów każdego tygodnia po ośmiu godzinach. Te dzielone będą na pospolite, unikalne, rzadkie. Ich używanie będzie mieć wyłącznie charakter estetyczny. Nie będą miały one absolutnie żadnego wpływu na działanie w grze, żadnych dodatkowych obrażeń i tym podobnych cudów znanych z R P G.
Znamy finalistów E P S Niemcy Summer dwa tysiące trzynaście. siódmego września w studiu S L w Kolonii pojawią się Team Alternate, Flying Ducks, Drackwell oraz Enro Griffins, które walczyć będą o ponad dwanaście tysięcy euro znajdujące się w puli nagród oraz o miano najlepszej drużyny w Niemczech. W pierwszej konfrontacji na finałach zobaczymy Team Alternate, który fazę grupową zakończyło na fotelu lidera z jedną porażką na koncie, a ich rywale będą gracze Playing Ducks, do niedawna reprezentujący barwy organizacji Ni Faculty. Do półfinałów awansowali po wyeliminowaniu w ćwierćfinale formacji M T F Gaming. W drugim spotkaniu na placu boju spotkają się Enro Griffins, wicelider po sezonie zasadniczym, oraz zespół Drackwell, który fazę grupową zakończył na szóstej pozycji i nie był typowany do udziału w finałach. W ćwierćfinale zawodnicy tej drużyny pokonali Łaz po dosyć zaciętym pojedynku. sto tysięcy dolarów M C BeatIT. Organizacja Fnatic wraz z firmą M C rusza z kolejną edycją projektu M C BeatIT. W puli nagród tegorocznej odsłony turnieju znajdzie się aż sto tysięcy dolarów. Z tej sumy dwadzieścia dwa tysiące pójdą na główny event, trzydzieści dziewięć i pół tysiąca na turnieje eliminacyjne, natomiast trzydzieści osiem i pół tysiąca na transport oraz zakwaterowanie drużyn podczas finałowych rozgrywek. Finał całego sezonu zmagań odbędzie się w Szanghaju w dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego listopada. Eliminacje do M C BeatIT dwa tysiące trzynaście odbędą się w Stanach Zjednoczonych, Europie, Chinach, południowo-wschodniej Azji, a także Bliskim Wschodzie. Jeden turniej kwalifikacyjny przewidziany został także dla zespołów z Korei, Japonii oraz Tajwanu. Najważniejsza informacja dla polskich fanów to europejskie eliminacje, na które zaproszenie dostało S C Gaming. Jednak nie tylko S C może wziąć w nich udział. Jeśli posiada swoją drużynę, może zarejestrować się w otwartych kwalifikacjach. Początek pierwszych już dwudziestego sierpnia. Więcej informacji na ten temat znajdziecie pod adresem play kropka fnatic kropka com. Koniec Western Wolves. Organizacja Western Wolves postanowiła zakończyć współpracę ze swoją dywizją Counter Strike Global Offensive po tym, jak Lucas Glaive Rosander oraz Nikolaj Nico Jensen odeszli w stan inactive. Jako przyczynę takiej decyzji podali oni obowiązek nadrobienia zaległości w swojej edukacji. Menedżerowie zaakceptowali taką decyzję, szczególnie że nie mieli raczej innego wyjścia, gdyż stracili kapitana drużyny oraz snajpera. Western Wolves było jedną z liczących się ekip na scenie. W tym roku zajęli między innymi drugie miejsce podczas Madcast w Wiedniu oraz trzecie podczas tego samego turnieju w Birmingham. Stanęli także na drugim stopniu podium na Copenhagen Games. Zawodnicy mieli brać udział w rozgrywkach siódmego sezonu Ligi Gaming Denmark, gdzie obok Copenhagen Wolves byli faworytami do końcowego triumfu. Ich ślady się niestety pokrzyżowały, nie wiemy, w jaką stronę pójdzie pozostała trójka graczy, najprawdopodobniej jednak stworzą nową drużynę i ponownie walczyć będą o sukcesy na europejskiej scenie.
compLexity zakwalifikowane na S W C. compLexity będzie reprezentowało Stany Zjednoczone na finałach Electronic Sports World Cup. Jako że compLexity w S A doszło najdalej spośród amerykańskich drużyn, to właśnie oni pod koniec października przylecą do Paryża. compLexity w pierwszej rundzie pokonało drużynę Cultivation, by w drugiej trafić na Curse Gaming. Zespół dowodzony przez Adrena okazał się lepszy od formacji, w której występuje między innymi Nothing i tym samym spadła ona do drabinki przegranych. Tam compLexity najpierw wyeliminowało ekipę Monomaniac, a następnie Frost Gaming, dzięki czemu awansowało do finału Losers Bracket. W nim compLexity ponownie zmierzyło się z Curse i tym razem wygrało dwa zero. Zwycięstwo to oznaczało nie tylko awans do wielkiego finału S E A, ale także zapewnienie sobie slota na finałach E S W C. Natomiast w wielkim finale compLexity spotkało Ninjas in Pyjamas i ulegli dwa jeden reprezentantom ze Szwecji i to oni zgarnęli dwadzieścia tysięcy dolarów. Siódmy sezon Ligi Gaming Denmark ogłoszony. Tydzień temu serwis Gaming Denmark ogłosił siódmy sezon swojej ligi w C S G O. Partnerem zawodów został producent wysokiej jakości sprzętu dla graczy, firma SteelSeries, a w puli nagród znajduje się około sześć tysięcy euro. Obecna edycja podzielona zostanie na dwie ligi. W najwyższej klasie rozgrywkowej zwanej Super Series grać będą najlepsze duńskie formacje, natomiast do niższej First Division odbędą się eliminacje. Obrońcą krajowego tytułu jest ekipa Copenhagen Wolves, która w wielkim finale szóstego sezonu pokonała podopiecznych Western Wolves. Obecnie trwają zapisy. Sam start sezonu zasadniczego przewidziany jest na trzeciego września. Finały zmagań odbędą się w dniach jedenastego do trzynastego października podczas N E P F czternaście. Awansują na niego cztery najlepsze zespoły z internetowych rozgrywek. Kikis w G F Gaming. Po wygranym w dobrym stylu Krakow GameSpot w drużynie G F Gaming przyszedł czas zmian. Z zespołu postanowił odejść Jakub Dobry, gracz strzelecki, który występował na pozycji midlanera. Nie czekaliśmy długo na jego następcę, bowiem nowym reprezentantem G F został Mateusz Kikis Szkudlarek. Mateusz znany jest na polskiej scenie, jednak jego główną linią był top. Czy zatem w nowym miejscu pokaże się z dobrej strony? Kikis ma w swoim bogatym C V wiele klasowych zespołów. Długa lista zaczyna się od Team Gameburg, potem jest Absolute Legends, Elohell czy Mouse Sports. Obecnie pełni on rolę rezerwowego w jedynej polskiej formacji w L C S, czyli Meet Your Makers. Doświadczenie zebrane w europejskich drużynach powinno dobrze wpłynąć na G F Gaming, które aspiruje do miana drugiej drużyny w naszym kraju. L A N w Krakowie potwierdził to, jednak tam nie przyjechali gracze Kiedyś Miałem Team ex Anexis. Zatem z końcowym werdyktem będziemy musieli poczekać do bezpośrednich starć.
Vander w K M T. Przez długi czas nie słyszeliśmy nic na temat zespołu Kiedyś Miałem Team, czyli chłopaków z Ex Anexis. Teraz przerywają milczenie i zaczynają od zmian, które bezpośrednio dotykają ich najnowszy nabytek Piotra Super Ace Prokopa. Podejrzewanego o DDoS zawodnika zastąpi Oskar Vandernoob Bogdan, który do niedawna występował w Eternity Gaming. Czy zmiany wyjdą im na dobre? Vander Noob to zawodnik, który sławę i uznanie zyskał grając na zachodzie Europy. Swoją przygodę z profesjonalną sceną zaczął w Elohell, występując u boku takich doświadczonych postaci jak choćby Shushei. Później po rozpadzie drużyny przyszła pora na mały mix The Mighty Midgets. Dzięki swoim występom pod koniec ubiegłego roku Oskar został zauważony przez włodarzy organizacji Mousesports, do której szybko dołączył. Ostatnimi czasy mogliśmy oglądać go noszącego koszulki Millennium i Eternity Gaming. Teraz przyszła pora na K M T. Zmiana na pozycji supporta z pewnością poprawi czarny P R, który niestety szczyci się ten zespół. Wiele osób podejrzewa ich o dedosowanie przeciwników i oszukiwanie podczas spotkań. Na szczęście Vandera do takich osób nie możemy zaliczyć. Wciąż nieznane są dalsze plany Super Ace'a. Wilki znowu najlepsze na E U West Challenger Series. Kolejny tydzień, kolejny turniej, kolejna wygrana Copenhagen Wolves. Zespół pod wodzą Martina Rekklesa Larssona wyraźnie zdominowała te rozgrywki. W zeszły poniedziałek zakończyła się już jedenasta odsłona tego popularnego cyklu, przeznaczonego dla najlepszych drużyn serwera E U West. Jest to ich czwarta wygrana z rzędu. O tym, że Copenhagen Wolves potrafią grać, wiedzieliśmy wszyscy, gdy tylko ogłoszono, że w zespole znajdzie się złote dziecko Fnatic, czyli Rekkles. To głównie jego geniuszowi drużyna zawdzięcza swoje sukcesy. W finale Wilki zmierzyły się z Team Dignitas z Wielkiej Brytanii. Brytyjczycy jednak jeszcze zbyt mało wiedzą o League of Legends, dlatego musieli uznać wyższość rywali, przegrywając bardzo wysoko, bo aż zero trzy. W turnieju udział wzięły dwie polskie ekipy, G F Gaming i Kiedyś Miałem Team. Obydwa zespoły nie zaprezentowały się jednak z dobrej strony. Mimo iż przeszły pierwszą rundę, to w drugiej zaczęły się problemy. G F oddało walkowera Copenhagen Wolves, natomiast po zaciętym meczu wyższość rywali z Wysp Brytyjskich musiało uznać K M T. Clan Poland wygrywa po raz drugi z rzędu polskie Go for LOL. Co sobotę polska scena League of Legends budzi się po piątkowym wieczorze, rywalizując między sobą w ramach Go for LOL Poland. Za nami sto siedemdziesiąta dziewiąta edycja tego popularnego cyklu, organizowanego przez Electronic Sports League. W tym tygodniu najlepsi okazali się zawodnicy Clan Poland, którzy w finale zmierzyli się o Kappa Style. Z walki wyszli zwycięsko, zgarniając przy tym osiemset złotych, jest to ich druga wygrana z rzędu. Ten tydzień dobrze wspominać będą zawodnicy C P L-a, pomimo tego, iż część zawodników wyjechała na wakacje i zmuszeni byli skorzystać z różnego rodzaju zastępstw, to poradzili sobie całkiem nieźle. Spośród sześćdziesięciu czterech uczestniczących drużyn, to oni okazali się niepokonani. Warto dodać, że już po raz drugi w tym tygodniu swoją dominację rozpoczęli w środę, jednak wtedy była to gra bez takiej stawki, ponieważ nagrodami w sto siedemdziesiątej ósmej edycji były Riot Pointsy.
Podsumowanie E U L C S Super Week oraz zapowiedź playoffów. Super Week rozpoczął się w czwartek i trwał aż do niedzielnych godzin porannych. Zobaczyliśmy w tym czasie aż dwadzieścia sześć meczów. Początkowo miało być ich tylko dwadzieścia, ale ze względu na ścisk środkowej części tabeli musiały zostać rozegrane tiebreakery. Przed sezonem chyba nikt nie spodziewał się, że na szczycie tabeli wylądują Lemon Dogsi. Jeszcze w połowie rozgrywek nie szło im najlepiej. Wszystko zmieniło się, gdy do drużyny dołączył Miffy, zastępując Will Fire'a. Od tego momentu zwycięstwa przychodziły im o wiele łatwiej i stąd zasłużone pierwsze miejsce po dziewięciu tygodniach rozgrywek. Fnatic ostatni tydzień zaczęło fatalnie, bo od trzech porażek w pierwszych trzech meczach. Gdyby przegrali jeszcze następne dwa spotkania, mogliby nawet nie zakwalifikować się do playoffów. W niedzielę nastąpił jednak przełom w ich grze i odnieśli dwa zwycięstwa. Dało im to szansę na walkę o drugie miejsce. W tiebreakerach pokonali Ninjas in Pyjamas i Evil Geniuses, w wyniku czego wylądowali na koniec na drugim stopniu podium. Do udanych Super Week może na pewno zaliczyć Evil Geniuses. Z pięciu meczów nie udało im się wygrać jedynie z Gambit Gaming. We wszystkich pojedynkach wystąpił Snoopy, który po dołączeniu do teamu Shakera i nRated'a prezentuje się o wiele lepiej. W tiebreakerach E G przegrało mecz o drugie miejsce z Fnatic i wygrało z Gambitami, dlatego w playoffach zagra jako drużyna z trzecim seedem. Czwarte miejsce przed Gamescomem należy do Gambitu Gaming, który wygrał cztery z pięciu meczów. Przypomnieć w tym tygodniu dało sobie Diamondprox, który grami Lee Sinem i Evelynn napsuł wiele krwi rywalom. Świetnie prezentował się też rosyjsko-estoński botlane drużyny. Jedynym z najlepszych zagrań ostatnich dni był Flash Genji nad strzałem Candy Pandy. Po dziewięciu tygodniach piąte miejsce zajęło Ninjas in Pyjamas. Przed odejściem Extincta mogli być uważani za faworytów rozgrywek. Po zmianie na pozycji toplanera ich gra nie wygląda jednak tak kolorowo. Podobnie do Fnatic tydzień rozpoczęli od dwóch porażek, by potem wygrać resztę meczów. W tiebreakerach N I P przegrało oba swoje mecze, stąd piąta lokata na koniec. Największym rozczarowaniem Super Weeku była gra Alternate. Drużyna przegrała wszystkie pięć spotkań, w wyniku czego spadła na szóste miejsce w tabeli ex aequo z S K. O tym, który team zagra w playoffach, zadecydował bezpośredni pojedynek między tymi zespołami. O dziwo, nieźle grające w tym tygodniu S K zostało przez Alternate zmiażdżone i to drużyna Kreatona powalczy o udział w Mistrzostwach Świata na Gamescomie. Gdyby nie był to ostatni tydzień rozgrywek, The Week L C S A S K mogłoby uznać za udany. Drużyna Ocelota prezentowała się bardzo dobrze i wygrała trzy z czterech pierwszych meczów. W sobotę czekało jednak na nich najważniejsze spotkanie. Gdyby wygrali na Ninjas in Pyjamas, zapewniliby sobie miejsce w playoffach kosztem Alternate. Tak się jednak nie stało i S K musiało grać wspomniany już tiebreaker z Alternate, który gładko przegrali. Na pocieszenie zostaje im wiadomość, że w kwalifikacjach do następnego sezonu jako drudzy będą mogli wybrać sobie przeciwnika w meczach o awans. Kolejny słaby tydzień zaliczyło Meet Your Makers. Znowu nie udało im się wygrać żadnego meczu, chociaż w spotkaniu z Evil Geniuses była na to spora szansa.
osiem zwycięstw w dwudziestu ośmiu meczach, biorąc pod uwagę to, że cztery z nich zostały odniesione w pierwszym tygodniu L C S-a, to niestety fatalny wynik. M Y M kończy sezon na ósmym miejscu i musi teraz ciężko trenować, aby znowu cieszyć się po kwalifikacjach do następnego splitu. Niestety będą jako ostatni wybierać przeciwnika do pojedynku Best of five, więc spotkają się prawdopodobnie z najlepszą z amatorskich drużyn. Gamescom rozpoczyna się już wkrótce. Sześć drużyn powalczy o trzy miejsca w Mistrzostwach Świata trzeciego sezonu w Los Angeles i o pulę nagród w wysokości stu tysięcy dolarów. Wszystkie mecze aż do finału rozgrywane będą w formacie Best of three. Pierwsza para Evil Geniuses versus Team Alternate, a drugą Gambit Gaming versus Ninjas in Pyjamas. Przegrani tych meczów zmierzą się w pojedynku o piąte miejsce, który zagwarantuje im pobyt w kolejnym sezonie L C S. Wygrani natomiast przejdą dalej i staną do walki z Fnatic i Lemon Dogs o udział w Mistrzostwach Świata sezonu numer trzy. Alliance wygrywa The International trzy. Mamy nowych mistrzów The International trzy Dota dwa. Zostali nimi zawodnicy Team Alliance, którzy pokonali w zaciętym finale Natus Vincere trzy do dwóch. Szwedzi wyjechali z Seattle z czekiem na prawie półtorej miliona dolarów. Na trzecim miejscu podium uplasowali się gracze Team Orange. Malezyjczycy byli o mały włos od wielkiego finału, niestety mały błąd przesądził o ich porażce. Team Alliance zagrali niesamowity turniej, a w drodze do finału stracili tylko jedną grę. W finale przyszło im się zmierzyć z Natus Vincere, którzy musieli wcześniej stawić czoła Malezyjczykom z Team Orange. W małym finale Team Orange grali lepiej, można powiedzieć, że mieli zwycięstwo w kieszeni. Niestety Natus Vincere cudem zdołało się wybronić i awansowało do kolejnej fazy. Wielki finał również przysporzył nam wiele emocji. Nikt nie spodziewał się tak zaciętej gry. Po trzech mapach Ukraińcy wygrywali dwa do jednego, ale Szwedzi do końca spotkania zachowali zimną krew, zdołali wyrównać, a potem wygrać ostatnią mapę. Top trzy The International trzy to pierwsze miejsce Alliance, drugie miejsce Natus Vincere, a trzecie Team Orange. Virtus Pro wyrzuca trzech zawodników Dota dwa. Jak to zwykle bywa po turnieju z cyklu The International, większość zespołów robi zmiany w swoich składach. Pierwsza ekipa, która zadecydowała się na ten krok, to Virtus Pro. Rosyjska formacja zaliczyła bardzo rozczarowujący występ. W swojej grupie wygrała jedynie trzy konfrontacje, a w drabince przegranych już w pierwszej rundzie uległa drużynie Zenit. Możliwe, że jej śladem pójdą niebawem kolejne zespoły. Skład opuścili Sergiej Ksikuzin, Oleg Crazy Kolniczenko oraz Ilya Illidan Pewciaew. W oświadczeniu organizacji nie podane zostały żadne oficjalne powody rozstania z trójką graczy, jednak można być pewnym w stu procentach, że przyczyną jest słaby występ podczas T trzy. Pozostała dwójka ma przebudować line-up, by na następnych turniejach zespół osiągał sukcesy. Podobno trwają już rozmowy z doświadczonymi zawodnikami.
Duckdeok wygrywa W C S E U. Półtora miesiąca morderczej rywalizacji w europejskiej World Championship Series dobiegło końca. Drugi sezon nieoczekiwanie wygrywa Kim Duckdeok Kyung-dok, zawodnik, o którym do niedawna wiedziało niewielu fanów StarCrafta. Jest to pierwszy godny zanotowania wynik w karierze Koreańczyka. W wielkim finale po wyrównanym pojedynku pokonał M C, zgarniając tym samym dwadzieścia tysięcy dolarów i pokaźną statuetkę. Droga Duckducka do finału była pełna wybojów. Na każdym etapie turnieju Koreańczyk był o włos od eliminacji. Z drugiej strony może mówić o szczęściu, bowiem większość jego przeciwników nie była nawet bliska swojej optymalnej formy. W playoffach trafił wyłącznie na Protosów. Najpierw rozprawił się z bardzo ryzykownie grającym Naniłą, by potem pokonać w wyrównanym pojedynku ostatnią nadzieję Europejczyków, Grabiego. Wielki finał doczekał się aż siódmej mapy, na której jednak M C popełnił krytyczne błędy. PartinG wygrywa W C G Korea. Koreańskie finały narodowe cyklu World Cyber Games już za nami. Zwycięzcą okazał się obrońca tytułu mistrza z dwa tysiące dwunastego roku Won PartinG Lee-sak. Protoss w całym turnieju nie przegrał ani jednej mapy, by w ostatnim meczu zdominować Sorę, czarnego konia zawodów, który także wszedł do finału z czystym kontem. Trzecie miejsce i ostatni bilet na globalną imprezę zdobył Innovation. Koreańskie finały W C G trwały kilka tygodni. Do fazy zasadniczej turnieju awansowało piętnaście zawodników, zaś PartinG został do niej bezpośrednio zaproszony. Pierwsza runda zakończyła się bez zaskoczeń, jednak już ćwierćfinały okazały się dla wielu sensacyjne. Wszystkie pary oczy były skierowane właśnie na Partinga i Sorę, którzy w półfinale mieli zmierzyć się z kolejno Innovation i Soulkeyem, choć spisani na straty gładko pokonali prawdopodobnie najlepszych zawodników na świecie. PartinG przed samym finałem zapowiadał szybkie zwycięstwo. Jak mówił, tak zrobił. Sora nie pozostawił mu praktycznie żadnego oporu. Dużo ciekawszy był mecz o trzecie miejsce, a tym samym kolejny epizod kultowej już rywalizacji. Soulkey po raz kolejny sprawiał wrażenie grającego bez pomysłu na Innovation. Terran wykorzystał wszystkie jego błędy i jeszcze bardziej pogłębił przepaść między nim a swoim największym rywalem. Ty Walton, reprezentant organizacji Team Dignitas, powrócił na szczyt w turnieju Zotaca w FIFA trzynaście. Jest to jego czwarte zwycięstwo. W swojej karierze nie wykorzystał tylko jednej szansy w finałowym starciu tych rozgrywek. Wówczas pokonał go Marcin M R N z Chess z Alsen Team. Wczoraj w finale Walton ograł swojego przeciwnika, dzięki czemu po raz kolejny zgarnął sto euro. Warto przypomnieć, że poprzednią edycję wygrał Bartosz B J Jakubowski.
Universal Soldiers organizuje turniej FIFA. Ostatnimi czasy o organizacji Universal Soldiers mało co słychać. Ma tylko dywizję FIFA trzynaście, a wśród niej jednego aktywnego zawodnika, Roberta Lisfolka Liszkę. Systematycznie bierze on udział w różnych rozgrywkach oraz od jakiegoś czasu prowadzi kanał na YouTubie. Z okazji zdobycia dwustu subskrypcji razem ze swoją drużyną postanowił zorganizować turniej FIFA, w którym pula nagród wynosi około czterysta złotych. Aby zapisać się do zawodów, należy wykonać kilka kroków. Zasubskrybować kanał Lisfolka na YouTubie, polubić fanpage U S oraz udostępnić zdjęcie zamieszczone na stronie Roberta. Zapisy potrwają do dziewiętnastego sierpnia włącznie. Chęć uczestnictwa wyraziło już kilkudziesięciu graczy, w tym czołowi zawodnicy polskiej sceny. Rozgrywki będą się odbywać w dramice pojedynczej eliminacji w systemie B O trzy. Dla najlepszych przewidziane są następujące nagrody. Obudowa Antec One, za drugie miejsce sto złotych, za trzecie pięćdziesiąt. To by było na tyle. Słyszymy się dwudziestego szóstego sierpnia. Subskrybujcie, śledźcie na fanpage'u oraz czekajcie na kolejną dawkę newsów. Z tej strony Maiko, trzymajcie się, cześć!